Postanowiłam przygotować dla Was błyskawiczny, pyszny obiad. Jest nim kurczak z ryżem i szpinakiem, a także pomidorkami. Na patelnię wlewam niewielką ilość oliwy z oliwek, którą rozgrzewam. Następnie na nią przekładam posiekaną malutką cebulę dymkę. Ją podsmażam, aż będzie szklista. Następnie, jak już ona jest wysmażona, to przekładam na nią mrożony szpinak. Może być oczywiście zwykły. Ja tutaj mam akurat dziewięć takich kosteczek szpinaku. I teraz zostawię to ze sobą pod przykryciem, aż do momentu, aż zobaczę, że już zaczyna mi się rozpadać szpinak. Teraz przygotuję mięso mielone. Mam mięso z indyka, które doprawiam szczyptą soli, szczyptą pieprzu ziołowego całkiem sporo i naprawdę dużo majeranku. Tak pełna łyżka na pewno. Dokładnie to ze sobą mieszam. Dodam jeszcze jeden składnik. Tym składnikiem będzie curry. I tego curry dodaję też taką pokaźną szczyptę. I to dokładnie mieszam. Teraz sprawdzam szpinak. O, wygląda tak, że już jest całkowicie mięciutki. Mogę go wymieszać z cebulką teraz dokładnie. I jeszcze dodaję do niego szczyptę soli, mieszam, żeby nie był jałowy. Następnie przekładam mięso mielone na ten szpinak z cebulką i go delikatnie mieszam i rozkładam w miarę równomiernie. Przykrywam pokrywką i po około pięciu minutach, jak widzę, że już mi się mięso ścięło, otwieram pokrywkę i teraz mogę się zająć tym mięsem. Będę je rozdrabniać, mieszając tak, aby było drobniutkie w tej naszej potrawce, którą robimy. Także rozgniatam go tak energicznie, szybko rozdrabniam, stale podsmażam. Kolejnym elementem będzie dodanie puszki krojonych pomidorków. One dadzą bardzo fajnego koloru, kontrastu. Na żywo to wygląda naprawdę sto razy lepiej niż na filmie i zdjęciach. Doprawiam to wszystko solą i pieprzem do smaku, próbując ten sos, ten wywar, który nam się robi. Stale mieszam i nadal podsmażam, co chwilę przykrywając przez około dziesięć do piętnastu minut. Pod koniec już odkrywam, żeby troszeczkę mi wyparowało i przekładam do tego opakowanie ugotowanego ryżu, który wchłonie mi nadmiar sosu i pięknie przejdzie wszystkimi smakami. Ważne jest, aby on przez jakiś czas jeszcze pobył w tym około pięciu minut, żeby rzeczywiście tym smakami miał szansę przejść. Wtedy mogę już przełożyć do tego, ja tutaj rozrywam dwa plasterki ulubionego sera. Wy też wybierzcie swój ulubiony żółty ser. Ja proponuję żółty, bo on fajnie tutaj smakiem pasuje.
I po porwaniu go delikatnie zamieszam i poczekam, aż mi się rozpuści w tym całym, w tej całej mieszance pysznych smaków, kolorów i aromatów. No i mogę już nakładać na talerz. Uwierzcie mi, że na żywo to wygląda sto razy lepiej, a w smaku jest również wyjątkowe. My bardzo lubimy takie szybkie dania, które są dodatkowo wartościowe. Czyli tak wygląda nasz kurczak z ryżem, szpinakiem i pomidorkami. A po więcej przepisów zapraszamy na w w w kropka jedzonko o blogspot kropka com. Życzymy smacznego. Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!